Cześć, witajcie na kanale Gry Babskim Okiem, tu Liściasta i Faza i znowu Ark, bo cóż by innego. E, jak widzicie, jesteśmy już w domu. E, ostatnio byliśmy na wyspie roślinożerców i zamierzaliśmy się z niej wyprawić. Ledwie co oswoiliśmy nasze ankylo i mieliśmy zdecydować, w jaki sposób wrócimy. No więc wróciliśmy i mieliśmy to wszystko nagrane, ale się zrąbało. Zrąbało się... Yy, po prostu, a potem nie mogliśmy cofnąć się do save'a sprzed, żeby zrobić to jeszcze raz, żeby wam pokazać, więc trudno. Jesteśmy w domu, do, trafiliśmy do tego domu w sposób bardzo prosty, zrobiliśmy drugie siodło na ankylo, mm, bo mieliśmy już jedno, wybudowaliśmy tratwę i przepłynęliśmy te cieśniny, a potem wróciliśmy wybrzeżem do domu na tratwie z naszymi ankylo, ankylozaurami. Było to bardzo proste, nie zdarzyło się dokładnie nic ciekawego, więc niewiele straciliśmy. Niemniej jesteśmy w domu. I co teraz trzeba zrobić? Teraz trzeba zająć się poważniejszymi sprawami. Faza.
E, no tak. E, pomysł pteranodonów e, jako metody ucieczki z wyspy upadł na brak chityny, no ale jesteśmy już w miejscu, gdzie tej chityny jest jakby więcej, więc mamy chitynę, e, żeby zrobić siodła. Teraz będziemy potrzebowali skórek, ale skórki są łatwiejsze do zorganizowania.
Trzeba po prostu zabić dużo rzeczy.
Tak. E, poza tym przydałoby się oswoić parę trajków, myślę.
Mhm.
Tak, sparkę i potem być może rozmnożyć, żeby był ktoś do ochrony naszych zwierząt tutaj.
No i mur by się przydał, ale to spokojnie.
E, zrobiłem początki poletka uprawnego.
Ohoho, nawet mamy kurczę tą rury i wodę i kranik.
Tak, mamy bieżącą wodę. Mamy również broń palną.
Ach, właśnie, mamy broń palną.
Mamy na razie prostą broń palną, ale już wkrótce będziemy mieli bardziej skomplikowaną. Zwłaszcza że mamy teraz ankylo, aby zbierać odpowiednie ilości metalu. I być może zresztą się po ten metal wybierzemy, gdyż produkcja amunicji zużywa go całkiem sporo.
E, na marginesie, to jest nasze nowe dilo. Nazywa się Demetriusz. E, Demetriusz sobie właśnie dorósł. Już dorósł? O, dorósł już. E, przez ten krótki czas, jak tu jesteśmy. Demetriusz prawie całkiem, albo nie, zupełnie całkiem, tylko w ziemię wlazł. Demetriusz jest efektem e, nielegalnego e, parzenia się Mańka z, z Zazulą, chyba? Zazulą. E,
Tak, innymi słowy, zapomnieliśmy wyłączyć im Krycie w związku z powyższym. Przyjele-, przyjechaliśmy i znaleźliśmy zapłodnione jajo.
Tak, w związku z powyższym mamy Demetriusza. Demetriusz jest oczywiście młodszym bratem tradycji. E, trudno stwierdzić, to, co tu się dzieje w naszej sforze e, Dilo, ponieważ napisy nachodzą na siebie, jak to zwykle bywa w Arku. E, no, ale to jest Demetriusz, wygląda zupełnie jak tradycja, a tradycja wygląda zupełnie jak Maniek, czyli jak tatuś. A Zazula jest na tyle mało różna od nich, że... Nie, to plama jest Zazula. Gdzie jest Zazula? Która to Zazula?
Zazula jest tutaj z przodu.
A, no a Zazula nie jest na tyle różna od, yy, od Mańka, żeby jakoś te dzieci szczególnie wyglądały inaczej.
O, Zazula właśnie wylewelowała.
No to bardzo dobrze. Świetnie, cieszę się. Poza tym nie ma zmian w naszym, w naszej menażerii. No tylko tyle, że musimy sobie jakieś ptaszory oswoić, e, udać się po metal, e, zrobić więcej amunicji, a potem zaczyna, zaczniemy już, przypuszczam, myśleć o pierwszym artefakcie, bo to już taki moment.
E, tak. E, myślę, że wyprawa po metal i kryształ.
O, chcę, e, ja chcę obsydian.
E, obsydian to jest grubsza sprawa.
To jest problem, bo tam jak dopiero jak będziemy mieli ptaszory, polecimy sobie na górę i ściągniemy sobie obsydian.
Ponieważ o ile z Ankylą możemy się wybrać na tratwie tam, gdzie żeśmy ostatnio byli po metal, i tam również jest kryształ, który możemy Ankylo zebrać. Tak, e, obsydian no, leży w górach za wielkim lasem.
Mhm. No to bez ptaszorów nie ten. Ja po prostu chcę zrobić nożyczki, bo chcę sobie wreszcie zmienić włosy, bo to, co się dzieje na mojej głowie,
Masz wjechać.
to jest wjechać, proszę państwa. Wyglądam jak dziecko emo. Aktualnie. A czerni moich włosów nie pomagam.
Moglibyśmy, skoro myśl jest ptactwo, wybrać się na polowanie, <clears throat> zwłaszcza że Demetriusz dorósł, w związku z powyższym nie ma to jak wziąć młodzież i zapędzić do pracy.
Okej, dobrze. Nasza sfora się sprawdziła już niejednokrotnie jako mordercy. Na polecenie.
Tak.
Dobrze, więc jaki jest plan na najbliższym? O, już zaczęły ci rosnąć szczypiorki. Jak fajnie właśnie.
Tak, zaczęły mi już rosnąć szczypiorki.
Kukurydzę hodujesz. Haha.
Tak, hoduję kukurydzę, niestety będę potrzebował wyhodować jeszcze inne rzeczy.
O, cześć, kim jesteś?
Są dla ciebie dodatkowe kule w...
Przepraszam, chyba szybko o swoje yy, face, fa
Dobrze, jest, są fioletowe jagódki w lodówce.
i w karmniku. To ja, ja tak, ja włożyłam.
I w karmniku.
E, chciałam chłopaka dla e, Lusi.
Dobrze.
Tylko nie wiem, gdzie poszedł. A tu jest. Ty! Chłopak dla Lusi, stój. Level czterdzieści. Męczyć się?
Męczyć się.
Dobra. Hello?
Męczyć się, a ja w międzyczasie się zakręcę za tym, żeby zrobić...
Ty?
Co?
Nie mogę go nakarmić.
Mm, a czemuż to, a czemu?
Nie wiem, nie... Ten mi się nie... Jaka jest Dilo do zabicia. Au.
O, właśnie widzę, że zabiłaś.
Tak, zabiłam Dilo, tylko mnie oślepił, natomiast nie pojawia mi się... A, jest. Tłumaczenie. Hmm, zaraz ci powiem, jak przetłumaczyli e, ten e, tekst o karmieniu.
Jak przetłumaczyli tekst o karmieniu?
Bo zobaczyłam tylko kątem oka i prawie umarłam, ale możliwe, że się mylę. Mam poczekać, aż znowu zgłodnieję chwilowo.
No, tak z reguły bywa.
Dobrze. Nakarm mejoberki, aby oswoić. Dlaczego mam mejoberki karmić?
Nie wiem, może chcesz oswoić mejoberki, tylko o tym nie wiesz.
Tak. <laughs> Właśnie zmieniłam sobie język, żeby było mi łatwiej robić pewne rzeczy, ale już tego żałuję. Od wszystkich tych mejoberek i narkoberek robi mi się troszkę słabo, ale to rozumiem, że no, w sumie co, jak, jak, co z tym zrobić?
E, gorzej, że niestety te tłumaczenia są po polskiemu.
No nie są po polsku, tylko są po polskiemu, to prawda. Oczywiście wiem, z czego się bierze nakarm mejoberki, ale niestety język polski ma deklinację, koniugację i inne tego typu bardzo dziwne elementy.
Przede wszystkim deklinację, której język angielski nie posiada.
Tak. Jest niegłodny. Hello. No bądź głodny.
Ileż to ja będę potrzebował kamienia? pięćdziesiąt.
Dobrze, to ty się zajmuj ważnymi sprawami, a ja tymczasem zostanę e, z listrozaurem i będę go karmiła, ale coś się nie chce robić głodny.
Nie no, ja to mam plan taki i właśnie go realizuję. Co by zrobić rzeczy niezbędne do produkcji karmy.
Chciałbyś powiedzieć, że karmy z Amalii, ale to brzmi źle.
Karmy z jajek Amalii.
To nie, nie brzmi dużo lepiej, szczerze powiedziawszy.
Brzmi bardzo dobrze. Nie są to, kurczę, jajka Anselma. To by brzmiało źle dopiero. E, no więc niestety samiec listrozaura się zawiesił.
No.
Nie chce się robić głodny.
O.
W ogóle. W ogóle Ark się zrobił jakoś straszliwie zbagowany. Coś jest nie tak. Nie. Listrozaur się zawiesił, nie chce żreć, nie chce się robić głodny. Ty, fioletowy drop spada. Spadł właśnie.
Fioletowy drop, mówisz?
Mogę po niego...
To idź po niego.
E, nie wiem, mam wziąć... Dobra, po, pobiegnę na piechotę. Zobaczę, czy mogę go podnieść, bo ja jestem trochę niższy poziom od ciebie jednak, ale...
Ale nie powinnaś być w stanie, bo to jest chyba co pięć poziomów jest, a nie jesteś pięć poziomów niższa ode mnie.
Jestem od ciebie niższa o bardzo dużo centymetrów. Przynajmniej w rzeczywistości. Wow. Sezon na ten, na jeżdżenie na dwóch kółkach się jeszcze nie skończył, w związku z powyższym czasami mamy zabawne efekty dźwiękowe w tle. A jest nie dość, że fioletowy, to jeszcze z obrączką.
A z tym może być problem, nie wiem czy...
Zobaczymy. Otworzyłam.
Okej.
Eee,
To powinno być coś dobrego.
zabiorę wszystko, tylko muszę wyjść na... Mieliznę jej trochę od... Kaczka, spadaj, won! Zaraz ci przypieprzę tak, że ci się zrobi smutno. Kaczka mnie zaatakowała.
No to kaczki są dosyć agresywne.
Co za głupie bydle. Czuję się wszędzie, w całym moim życiu atakowana przez kaczki. Dobra, czy udajemy się polować na coś?
Tak.
Zabieramy nasze psy gończe?
Oczywiście.
Serce rośnie.
Tutaj bywa ciekawie.
Ciekawie.
No. Aż się przeładują.
A właśnie się zrobiło ciekawie.
Tak? Co widzisz?
Terizinozaura.
O, fuck. Mam tylko sześć kul.
Ja mam dziesięć plus sześć w magazynku, ale nie chcę się z nim tłuc, jeśli mogę tego uniknąć. W związku z powyższym będziemy starali się trzymać od niego z daleka.
Nie mogę uwierzyć, że one są roślinożerne.
A są.
Takie sukinkoty. Chodźmy pomordować jakieś niewinne zwierzęta na brzegu.
Mm, tak chyba trzeba będzie zrobić.
Nie mam ochoty ryzykować życia naszej sfory tylko dlatego, że potrzebujemy trochę jakichś głupich skórek.
O, chwilo.
<laughs> Tłumaczenie jest cudowne. Ty, Kilda Dilofozaur. Poziom cztery. Oczywiście nic nie przebije z Konana, zabija cię, ciebie, ale... <laughs> O matko boska.
Dużo z niego nie było. Jak na razie to mamy sto dwie skóry.
A ile musimy mieć?
dwieście trzydzieści na jedno siodło. No, widzę kolejnego słonika.
Strzelam.
Nie strzelaj jeszcze.
O chuj. Eee.
Widzisz, co żeś najlepszego zrobiła?
Poluję na fiomie.
O, tam kolejne.
Bujajcie się, robale. O, obcedilo.
Tam jest na dole terizinozaur, więc ten. O. Jajo traja.
Nie bierz. Odejdź. Na dole jest dinozaur? Od kiedy?
Tak.
O, faktycznie. No, a Fiomia uciekła. Zepsułam, przepraszam. Też chciałam coś zabić. To zabiłam, kurde.
Raptory.
O.
Chcemy się z raptorami tuc po kostkach?
A ile tych raptorów? A raptory mają ten, jak jest więcej niż jeden, to...
No.
To może być problem.
To może być problem.
Okej, idziemy <clears throat> stąd.
Raptor!
Huh, Demetriusz zarąbał. Raptora, żyjesz?
Żyję.
Wow, dobre. Dobre skubańce. Wszystkie żyją?
Tak.
Wszystkie żyją, no tak, nie było komunikatu. Dobre są, dobre są, dobre, dobre, dobre.
I Demetriusz levelował.
Super. Wow.
Uuu. O, to mnie trochę przestraszyło.
No wiesz, mnie też. Wracajmy do domu.
E, dobra. Mamy dwa siodła.
A, a, można oswajać ptaszory.
Można słuchać ptaszory.
Wreszcie będzie można latać. Jestem taka prawie szczęśliwa, prawie. Prawie, bo jednak mimo wszystko to nadal Ark. Czyli gra, która doprowadza mnie do rozstroju nerwowego nader często. No tak, pamiętacie tego teryni-, teryz-, teryzinozaura, którego widzieliśmy z góry jakiś czas temu? No to on jest na drugim brzegu już. Znaczy, e, daleko nie miał, ale on tam jest. I jeżeli on przelezie przez wodę i przyjdzie do nas, naszych zwierząt, to będzie...
Słabo.
to będzie niewesoło. To się może skończyć rozmaicie. Chyba trzeba go będzie zarąbać jakoś.
Mm.
Na tak zwany wszelki wypadek. Okej, dobra, co robimy? Jaki jest pomysł? Bo...
Pomysł jest taki, że zarąbiemy go z tratwy.
E... A on nie pływa, aby?
Pływać może i pływa, ale na pewno nie tak szybko jak chodzi.
Okej.
Tylko muszę nas wycyrklować tak, żebyśmy mogli ich zwiewać na głęboką wodę. Dobra. Cel.
Aha.
Pal.
Zwiewamy oku.
Stój! Stój! Okej, ruszaj.
Przeładuj.
O fuck! Mówiłam ruszaj. Trudno.
Dobra, płynę po ciebie.
Ja płynę do swoich rzeczy, trochę głęboko są. Ale są delfinki. O fuck. Dobra, wiesz co? Nie, muszę wsiąść. Stój. Oh fuck.
Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
No.
Ty podprowadź sobie tratwę tam, gdzie ją potrzebujesz.
Bardzo słusznie.
Niestety nie mam amunicji.
Ja też nie. Niestety terizinozaur jest zaraz obok nas, ale tutaj nie wypłynie.
Patrzę się na nas, drab.
Okej, nurkuję.
Dobra, ja biorę tę tratwę, ponieważ on tutaj płynie.
Okej.
Jesteś?
Okay. A, on tu jest. Jest do, dokładnie za tobą.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Fuck.
Dobra, odwrócił.
Eee, nie mogę wejść na tratwę.
Wypłyń spod niej.
Próbuję, ale jak podpróbuję podpłynąć do... Okej, chyba się udało.
Dobra, jesteś.
Był tutaj, ale...
Może go megalodony zjedzą.
Nawet nie wiem, gdzie on jest.
Gdzieś za nami. A tam jest.
Haha.
Dobra, ale wiesz co? Poszedł sobie. Znaczy w sensie takim, że jest daleko od nas.
Wolałabym go zabić, bo...
Tak, ale w tym celu to byśmy potrzebowali dużo więcej prochu.
Mhm. Dobra, faktycznie poszedł sobie, no.
Słuchaj, ja mam osiem strzał tych narkotyzujących.
Mhm.
Eee, możemy spróbować poszukać ptaszora pierwszego.
Możemy. Ja nie mam żadnych strzał narkotyzujących.
A jesteś w stanie sobie zrobić?
Ech.
E, tak, tylko muszę wziąć trochę narkotyków. Co ty jesteś? trzydzieści dwa, samiec.
Może być...
Może być.
Cholera, nie trafiłem. Dobra, dawaj. Celuj w głowę.
Dobra, śpi.
Dobra, wkładam do niego mięso.
A ja wkładam do niego narkotyki.
Garnę sobie może jeszcze jakieś bole.
Możesz zdjąć tę bolę, która jest na nim.
A. Ja lecę po siodło.
Dobra, leć po siodło. A ja zaczęłam oswajać listrozaura. No dobra, samiec listrozaura co prawda jest dopiero poziom dwadzieścia osiem, ale jakoś tam się oswaja. Eee, no i trudno.
Jak tam ptaszor?
Łazi po nim... Już nie. Machnij se narkotyczka. szesnaście procent.
Czyli jak na razie zjadł dwa mięska.
Idę do ciebie z naszym nowym kumplem.
A no widzę.
Jak tam nasz drugi nowy kumpel?
Leopold.
Leopold. Trochę głupie.
Poldek.
Lusia i Leopold. Poldek to Polonez.
Wiesz, co mogłoby być wskazane na wszelki wypadek?
A?
Jakbyś poszła do domu, wzięła kogoś, albo parazaura, albo któregoś z ankylo,
Mhm.
pozbierała trochę narkotycznych.
I zrobiła więcej narkotyków?
Tak.
Dobra, zabiorę Leopolda do domu w takim razie. Przez twój ogródek chodzę i zbieram kupy. Dobra, szefie, dragi niosę, zaraz będę.
Włóż do niego.
No stary. Oswajaj się, oswajaj. E, tak się zastanawiam, czy oswajamy pteranodona, czy strusia.
Eee, możliwe, że strusia.
Trudno, będzie miał na imię struś.
Dobrze.
No, popatrz na niego.
O Boże, ale mi się nudzi. A, o. Mm, naprawdę mi się nudzi. Tararara. O, jakie ładne. E, hmm. Nie, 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 nie. Mm, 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 mm. Dobra. Dzień dobry. Ups. Mm.
Co to było?
E, nic wielkiego. Nic szczególnego. Jeszcze? To była meduza, która mnie kopnęła prądem, ale zablokowała się na brzeg.
No właśnie widzę. Można z niej wyciągnąć biotoksyny.
Tak właśnie zrobiłam. czternaście biotoksyny.
E, to wrzuć od razu do lodówki. Bo to się psuje jak cholera.
Biegnę, biegnę, pędzę. A poszła mnie...
Dobra, a pteranodon zaraz się zrobi.
Dobrze, trudno, nie będzie mnie przy tym. Nie będzie mnie przy tym nic nowego nie zobaczy, nie zobaczyłabym i tak.
Ale poczekam na ciebie, żebyś mogła odbyć na nim rundkę honorową i polecieć do domu.
O. Możesz zawsze przylecieć na nim do domu i wtedy ja mogę zrobić swoją rundkę.
Dobrze.
Nie każ mi wracać. <laughs>
Dobrze.
Haha. Jak ładnie. Niestety nie zobaczyłam ewolucji. Dobrze, czyli mamy naszego pierwszego pteranodona. Okej.
Możesz sobie zrobić rundkę honorową.
Okay. I w ten oto sposób Ark robi się zupełnie inną grą. Jak się robi tego fikołka?
C.
C. Whee. Dobrze, w takim razie mamy naszego pierwszego pteranodona. Jesteśmy już w domu, co było akurat mało efektowne, zwłaszcza że nic nie widzieliście, ale jesteśmy, mamy te pteranodona. Jeszcze potrzebujemy tylko i drugiego. I będzie można iść e, i zająć się jaskinią i pierwszym artefaktem. W takim razie na razie to wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!